Małe miasteczko w południowej Karolinie ogarnął niepokój, kiedy nagle zniknęła cała rodzina Carterów. Nikt od kilku dni nie widział Jasona Cartera, jego żony Daniel ani ich 19-letniej córki Sire. Sąsiedzi zaczęli się martwić, zwłaszcza że Jason był filarem lokalnej społeczności, znanym i szanowanym biznesmenem. Historia rozgrywa się w spokojnej dzielnicy Karoliny Południowej, gdzie rodzina Carterów mieszkała od lat. Jason, 45-letni przedsiębiorca, właściciel popularnej restauracji, cieszył się ogromnym uznaniem w okolicy. Był towarzyski, profesjonalny i oddany rodzinie, co sprawiało, że uchodził za idealnego męża i ojca. Restauracja, którą prowadził, przynosiła nie tylko stabilny dochód, ale również podkreślała jego pozycję w społeczności. Z kolei Daniel, 38-letnia gospodyni domowa, była całkowicie skupiona na wychowywaniu córki z poprzedniego małżeństwa, Sire. Sire, 19-letnia studentka college'u, mieszkała z rodzicami i przygotowywała się do dorosłego życia. Daniel przez długi czas była przekonana o sile swojego małżeństwa i wierzyła, że Jason jest troskliwym mężem. Mimo jego częstych późnych powrotów do domu i wyjazdów związanych rzekomo z pracą, nie podejrzewała niczego niepokojącego. Z czasem jednak Daniel zaczęła zauważać pewne zmiany w relacji między Jasonem a Sire. Sire, zazwyczaj otwarta i serdeczna, stawała się coraz bardziej zamknięta. Przestała dzielić się swoimi problemami z matką, stała się skryta i emocjonalnie odległa. Często wracała późno do domu, odmawiała wyjaśnienia, gdzie była, i spędzała dużo czasu samotnie w swoim pokoju. Również Jason zaczął się zachowywać inaczej. Coraz bardziej interesował się życiem Sire, a podczas kłótni między nią a Daniel stawał po stronie córki. Daniel zauważyła również dziwne spojrzenia wymieniane między Jasonem a Sire, co wzbudziło jej niepokój. Początkowo tłumaczyła to nadopiekuńczością ze strony męża, ale jej obawy rosły. Pewnego dnia, podczas sprzątania pokoju Sire, Daniel znalazła tajemnicze notatki. Te krótkie wiadomości, pisane czułym i intymnym tonem, wyraźnie nie należały do jej córki. Jedna z nich głosiła: jesteś tą, która sprawia, że czuję się żywy. To wzbudziło u Daniel poważne wątpliwości, choć próbowała siebie przekonać, że to może być niewinny nastoletni flirt. Kilka dni później sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta, gdy Daniel zauważyła, jak Jason i Sire wymieniają tajemnicze spojrzenia. Ta niewidzialna bariera między nimi wzbudziła w niej ogromny lęk. Przez kolejne noce Daniel nie mogła spać, nieustannie zastanawiając się, co tak naprawdę dzieje się w jej domu.
Daniel zaczyna dostrzegać drobne szczegóły, które wcześniej mogły jej umknąć, a jej umysł wypełnia się różnymi scenariuszami. Częste samotne wyjazdy Sire oraz nieustanne telefony od Jasona, gdy jej nie ma, potęgują podejrzenia Daniel. Postanawia przyglądać się ich zachowaniu z większą uwagą, przekonana, że coś niepokojącego dzieje się w jej rodzinie. Pewnego wieczoru, gdy napięcie w domu staje się trudne do zniesienia, Daniel postanawia śledzić Jasona i Sire. Jej niepokój rośnie, gdy ukrywa się w cieniu korytarza i widzi, jak Jason po cichu wchodzi do sypialni Sire, zamykając drzwi za sobą. Około północy, podsłuchując za drzwi, Daniel słyszy stłumione głosy. Sire szepcze do Jasona, że muszą trzymać wszystko w tajemnicy, a ich sekrety nigdy nie mogą wyjść na jaw. Daniel jest zszokowana. Choć miała różne podejrzenia, nie była gotowa uwierzyć w najgorsze. Jej myśli są pełne wątpliwości. Z jednej strony czuje lojalność wobec rodziny, z drugiej natomiast, zachowanie za zamkniętymi drzwiami przestaje wydawać się niewinne. Postanawia jednak nie działać pochopnie, uznając, że musi mieć więcej dowodów, zanim zacznie stawiać zarzuty. Po tej nocy nie może zmrużyć oka. Coraz częściej dostrzega dziwne zachowania między Jasonem a Sire. Ich spojrzenia stają się bardziej wymowne, a teraz unikają przebywania z nią w tym samym czasie. Te szczegóły tylko potęgują jej niepokój. Daniel zaczyna wierzyć, że między Jasonem a Sire kryje się coś znacznie mroczniejszego niż jedynie tajemnice. W końcu decyduje się skonfrontować z Jasonem. Gdy zdobywa odwagę, by zadać pytania, jego reakcja ją zaskakuje. Jason reaguje z zimnym spokojem, a nawet odrobiną pogardy. Jego odpowiedzi sugerują, że jej oskarżenia są absurdalne, a on zaczyna manipulować jej myślami. Twierdzi, że Daniel jest przemęczona lub przechodzi kryzys wieku średniego, co sprawia, że reaguje irracjonalnie. Dodaje, że jej zazdrość o Sire wynika z tego, że Sire dorasta i staje się niezależna. Próbując zdyskredytować jej obawy, przekonuje Daniel, że jest nadmiernie paranoiczna i widzi problemy, których w rzeczywistości nie ma. Jason tak zręcznie odwraca sytuację, że jej podejrzenia zaczynają wydawać się bezpodstawne, a próby rozmowy prowadzą tylko do większego zamieszania. Jego manipulacja sprawia, że Daniel zaczyna wątpić w siebie i swoje osądy. Naprawdę sądzisz, że byłbym na tyle głupi, żeby ryzykować naszą rodzinę? Pyta Jason, z uśmiechem, który sugeruje, że nie ma nic do ukrycia. Daniel zostaje uwikłana w grę, w której zaczyna gubić się we własnych myślach i podejrzeniach, których nikt inny zdaje się nie dostrzegać. Po tygodniach nieprzespanych nocy i narastających wątpliwości, Daniel postanawia działać. Zaczyna rozumieć, że słowa Jasona nie mogą uciszyć jej przeczucia, że coś jest nie tak. Gdy pewnego wieczoru Jason zostaje w pracy do późna, decyduje się przeszukać jego komputer. Po złamaniu jego hasła znajduje folder chroniony innym hasłem, co wzbudza jej podejrzenia. Nerwowo próbując kilku zgadywanek, w końcu włamuje się.
W środku Daniel znajduje coś, co rozbija jej świat. Tam odkrywa serię zdjęć i filmów uchwyconych na przerażających scenach między Jasonem i Sire. Obrazy te ujawniają intymne interakcje między nimi, pozostawiając Daniel w szoku i zdruzgotaną. To nie jest po prostu romans. To całkowita manipulacja i kontrola nad córką. Nagrania pokazują, jak Jason wykorzystuje swoją rolę ojczyma, aby psychicznie i fizycznie zdominować Sire, wciągając ją w toksyczny związek. Oszołomiona odkryciem Daniel nie może uwierzyć, że jej rodzina rozpadła się do tego stopnia. Strach i gniew ją pochłaniają. Jason zdradził ją w najbardziej przerażający sposób i okazał się potworem, znęcającym się nad jej córką. W rozpaczy Daniel zaczyna planować kolejne kroki, zdając sobie sprawę, że będzie musiała zmierzyć się nie tylko z Jasonem, ale także z mrocznymi sekretami, które teraz zagrażają zniszczeniem wszystkiego, co kiedyś wiedziała. Po przerażającym odkryciu tajnego romansu Jasona i Sire, umysł Daniel pogrąża się w chaosie. Wie, że nie może po prostu siedzieć bezczynnie. Jej córka musi zostać uratowana. Jason, mężczyzna, którego kochała i któremu ufała jako fundamentowi swojej rodziny, jest drapieżnikiem. Daniel postanawia działać szybko i zdecydowanie. Zaczyna opracowywać plan ucieczki. W jej umyśle wyobraża sobie nocną ucieczkę, ucieczkę z Sire pod osłoną ciemności, znalezienie schronienia w innym mieście i rozpoczęcie nowego życia. Planuje wszystko, pakuje małe walizki, trzyma ważne dokumenty w zasięgu ręki, a nawet zaczyna szukać bezpiecznego miejsca, w którym Jason ich nie znajdzie. Daniel jest całkowicie przekonana, że Sire jest ofiarą i jej obowiązkiem jest uratowanie córki przed destrukcyjnym związkiem z ojczymem. Ale kiedy Daniel dzieli się swoim planem ucieczki z Sire, reakcja córki ją niepokoi. Sire odpowiada zimną obojętnością. Odmawia wyjazdu z matką, kwestionuje jej plan, a nawet wyśmiewa ją za to, że jest taka naiwna. To szokuje i przeraża Daniel. Nie może zrozumieć, dlaczego jej córka nie chce uwolnić się od Jasona. W tym momencie zdaje sobie sprawę, że Sire nie jest tak niewinna, jak się wydawała. Niedługo po nieudanej próbie przekonania Sire do ucieczki z nią, Daniel staje w obliczu jeszcze bardziej przerażającej prawdy. Sama z córką, Daniel, pod presją, decyduje się na szczerą rozmowę. Ale to, co słyszy, rozbija wszystko, co myślała, że wie. Sire nie jest tylko ofiarą. Dobrowolnie weszła w ten związek z Jasonem, zamierzając wykorzystać go do własnych celów. Jej planem od początku było manipulowanie Jasonem i zniszczenie ich małżeństwa. Sire żywiła urazę do matki przez lata kontroli i dominacji. Teraz wzięła sprawy w swoje ręce, wykorzystując romans z Jasonem jako narzędzie do rozbicia rodziny. Myślałaś, że on się ze mną bawi? Nie, mamo, to ja się z nim bawię, mówi Sire chłodno, jej oczy są puste i lodowate. Daniel zdaje sobie sprawę, że jej córka od dawna jest poza kontrolą.
Sire manipuluje obiema stronami, rozkoszując się zniszczeniem relacji matki i ojczyma, wszystko po to, aby w pełni kontrolować Jasona i pozbyć się matki. Dla Daniel ta prawda jest ostatecznym ciosem. Jej córka nie jest ofiarą, jest uczestniczką, a co gorsza, inicjatorką. Wszystko, co zrobiła Sire, było obliczone od początku. Daniel popada w rozpacz, jej umysł załamuje się pod ciężarem tej świadomości. W tym momencie rozumie, że ani Jason, ani Sire nie pozwolą jej przeżyć, jeśli nie zareaguje natychmiast. Przerażona Daniel zdaje sobie sprawę, że jest uwięziona w śmiertelnej grze. Jason i Sire, działający teraz jako sojusznicy, postanowili ją wyeliminować. W desperackiej próbie ucieczki z miasta sama Daniel działa szybko, ale jest już za późno. Wkrótce jej życie wpada pod kontrolę podstępnego planu Jasona i Sire. Inscenizują wypadek samochodowy, sprytnie manipulując sytuacją, aby wyglądała jak tragiczny wypadek. Daniel zdaje sobie sprawę, że to nie jest tylko próba wyrzucenia jej z ich życia, to śmiertelna gra. W ostatniej przerażającej chwili zostaje złapana w pułapkę zastawioną przez jej własną rodzinę. Jason i Sire zwabiają ją na spotkanie, obiecując pokojowe rozwiązanie wszystkich ich problemów. Przerażona i zdezorientowana Daniel postanawia zaryzykować i pojawia się. Jednak sprawy szybko wymykają się spod kontroli. Sire, rozkoszując się chwilą, bawi się obawami matki, podczas gdy Jason, całkowicie pod manipulacją Sire, przygotowuje się do ostatecznego ciosu. Późnym wieczorem, na opustoszałej leśnej drodze poza miastem, zwykle pustej o tej porze, scena jest gotowa na przerażający punkt kulminacyjny tego rodzinnego konfliktu. Jason i Sire są pewni, że ich plan wyeliminowania Daniel pójdzie gładko. Celowo wybrali odizolowany fragment lasu, bez świadków, a każdy wypadek można łatwo uznać za zbieg okoliczności. Jason, całkowicie pod kontrolą Sire, wierzy, że im się uda, ale Daniel, choć jej umysł jest zamglony strachem, zaczyna zdawać sobie sprawę, że to nie tylko plan Jasona. Gdy samochód zbliża się do niebezpiecznego zakrętu na drodze, staje się dla niej jasne, że cała sytuacja została zaaranżowana nie przez Jasona, ale przez jej córkę. Sire gra nimi obojgiem od samego początku, manipulując ich życiem i emocjami. Daniel nagle zaczyna dostrzegać wszystkie sygnały, które przez długi czas ignorowała, chłodne spojrzenia, ukradkowe uśmiechy i tajemnicze spiski. Kiedy samochód zatrzymuje się na bocznej drodze w lesie, Sire decyduje, że nadszedł moment, by działać. Otwiera drzwi, a Jason wychodzi, gotowy wyciągnąć Daniel siłą. Jednak niespodziewanie Daniel znajduje w sobie odwagę, by walczyć o swoje życie. Wywiązuje się brutalna walka, która obnaża lata zdrad i intryg.
Jason, choć fizycznie silniejszy, jest psychicznie wyczerpany i powoli traci kontrolę nad sytuacją. W chwili desperacji Daniel przechodzi do kontrataku. Gdy Jason się na nią rzuca, ona odpycha go z całej siły, co powoduje, że traci równowagę i uderza głową o kamień przy drodze. Wszystko dzieje się w mgnieniu oka, a życie Jasona kończy się natychmiast. Daniel jest wstrząśnięta tym, co się stało i wpatruje się w ciało męża, nie mogąc zrozumieć, co właśnie zaszło. Jednak prawdziwy koszmar dopiero nadchodzi. Daniel zwraca się do Sire, licząc na to, że córka zrozumie, iż obie mogą wreszcie uwolnić się od manipulacji Jasona. Jej nadzieje szybko pryskają, gdy dostrzega na twarzy Sire zimną, wyrachowaną kalkulację, bez śladu strachu czy smutku. Sire podchodzi pewnym krokiem, już wiedząc, jak wykorzystać sytuację na swoją korzyść. Zgrabnie aranżuje scenę, by wyglądało, że Daniel zabiła Jasona, próbując ukryć większy sekret. Udaje nawet, że krzyczy do wyimaginowanego świadka, rzekomo broniąc się przed swoją niestabilną matką. Zanim Daniel zorientuje się, co się dzieje, Sire zrzuca na ziemię narzędzie zbrodni, którym rzekomo Daniel zabiła Jasona, po czym znika w ciemnościach lasu. Kieruje się w stronę najbliższej autostrady, gotowa zadzwonić na policję i przedstawić się jako niewinna ofiara. Jej plan jest prosty. Zamierza przekonać policję, że jej matka oszalała po odkryciu ich romansu i zabiła Jasona w napadzie furii. Gdy przyjeżdżają funkcjonariusze, zastają Daniel w szoku, stojącą obok ciała męża. Scenariusz przygotowany przez Sire wydaje się wiarygodny. Cała wina spada na Daniel. Policja niezwłocznie ją aresztuje, wierząc w wersję wydarzeń przedstawioną przez Sire, która zręcznie przedstawia siebie jako ofiarę swojej obłąkanej matki, która nie poradziła sobie z zazdrością i gniewem. Daniel, wiedząc, jaka jest prawda, znajduje się w centrum koszmaru. Jej świat się zawalił. Straciła męża, została zdradzona przez córkę, a teraz Sire przejęła pełną kontrolę nad sytuacją, stając się mistrzynią marionetek, która kieruje ostatnim aktem tej tragicznej historii. Następnego ranka Daniel Carter, po tragicznych wydarzeniach na leśnej drodze, staje w centrum policyjnego śledztwa. Sire doskonale odgrywa rolę ofiary. Jej łzy, rozczochrane włosy i zraniony nadgarstek przekonują władze. Twierdzi, że Daniel, w napadzie zazdrości, zabiła Jasona, a następnie próbowała zamordować córkę, gdy ta starała się obronić ojca. Policja, opierając się na wstępnych dowodach, szybko aresztuje Daniel, oskarżając ją o zabójstwo męża i próbę zabójstwa córki. Na pierwszy rzut oka sprawa wydaje się jednoznaczna.
Lokalne media szybko podchwyciły historię o zazdrosnej żonie, która nie mogła poradzić sobie z odkryciem romansu męża z córką. Na pierwszy rzut oka wersja Sire wydaje się przekonująca. Na miejscu zbrodni znaleziono narzędzie zbrodni z odciskami palców Daniel oraz ślady walki, co dodatkowo potwierdzało wersję przedstawioną przez Sire. Śledztwo prowadzą detektywi Lawrence i Reed. Na początku nie podważają historii Sire, ale z czasem nabierają podejrzeń. Sprawa wydaje się zbyt oczywista. Podejrzliwość detektywów narasta, gdy analizują szczegóły zeznań Sire. Niektóre elementy jej relacji wydają się przesadzone, a jej zachowanie w kolejnych dniach nie odpowiada reakcji osoby w żałobie. Przełom następuje, gdy Lawrence i Reed decydują się bliżej przyjrzeć życiu Sire. Podczas przeszukania jej pokoju natrafiają na stary pamiętnik ukryty między książkami. Znalezisko to okazuje się kluczowe. W pamiętniku Sire, pisanym przez kilka ostatnich lat, szczegółowo opisuje swoje obserwacje i zamiary, które szokują detektywów. Opisuje, jak stopniowo manipulowała Jasonem, krok po kroku przejmując nad nim pełną kontrolę. Wpisy ujawniają, że planowała pozbycie się Daniel, aby móc całkowicie zdominować dom, zarządzać biznesem Jasona i przejąć kontrolę nad majątkiem rodziny. Z relacji tych wynika, że związek Sire z Jasonem nie był przypadkowy, lecz wynikał z jej przemyślanej manipulacji. Pamiętniki te diametralnie zmieniają śledztwo. Detektywi zaczynają dostrzegać, że Daniel była ofiarą skomplikowanej intrygi psychologicznej, w której została niesłusznie oskarżona. Dalsze rozmowy z przyjaciółmi i znajomymi Sire odsłaniają jeszcze bardziej niepokojący obraz. Okazuje się, że Sire prowadziła podwójne życie, kontrolując nie tylko Jasona, ale także innych ludzi, manipulując ich emocjami dla swoich korzyści. Jej znajomi wspominają o dziwnych sytuacjach, w których Sire zawsze dostawała to, czego chciała, i jak łatwo potrafiła zmuszać innych do działania zgodnie z jej wolą. Gdy detektywi zestawiają wszystkie nowe dowody, Sire zaczyna tracić kontrolę nad sytuacją. Jej kłamstwa coraz bardziej przeczą faktom, a policja odkrywa kolejne dowody jej udziału w zbrodni. Wiadomości tekstowe między Jasonem a Sire potwierdzają, że Sire miała na niego ogromny wpływ i planowała pozbycie się Daniel. Detektywi wracają do Daniel, która była przetrzymywana w areszcie, oskarżona o morderstwo Maeza. Gdy informują ją o nowych odkryciach, Daniel po raz pierwszy od dawna zaczyna widzieć światełko nadziei. Choć świadomość, że mąż i córka ją zdradzili, rozdziera jej serce, cieszy się, że prawda wychodzi na jaw. Sprawa zostaje przekwalifikowana. Sire staje się główną podejrzaną, a Daniel z oskarżonej przekształca się w ofiarę okrutnej manipulacji.
Proces rozpoczął się 3 grudnia 2022 roku w sądzie okręgowym i wzbudził ogromne zainteresowanie mediów. Oskarżyciel, doświadczony adwokat James Hammond, miał za zadanie udowodnić, że Sire Carter zaplanowała morderstwo swojego ojczyma Jasona, a następnie próbowała wrobić swoją matkę, manipulując obydwiema stronami. Oskarżenie przedstawiło przekonujące dowody w postaci pamiętników Sire, które ujawniły jej szczegółowo zaplanowaną intrygę oraz wiadomości tekstowe do Jasona, potwierdzające jej manipulacyjną grę mającą na celu pogrążenie Daniel. Pierwszego dnia procesu Sire nadal kreowała się na ofiarę, twierdząc, że działała w samoobronie z obawy przed matką. Jej adwokat próbował zbudować linię obrony na tezie, że Sire była kontrolowana przez Daniel, podkreślając jej młody wiek i dezorientację w obliczu konfliktu między Jasonem a Daniel. Sire wygłosiła emocjonalne oświadczenia, oskarżając matkę o okrucieństwo i dominację w rodzinie. Jednakże prokurator przedstawił pamiętniki oraz zeznania świadków, które zburzyły obraz Sire jako niewinnej ofiary. W sądzie ujawniono niepokojące fakty, w tym to, że Sire od dawna planowała eliminację matki, by móc w pełni kontrolować Jasona. Zeznania jej przyjaciół ujawniły manipulacyjną naturę Sire, która wykorzystywała ludzi, by osiągać swoje cele, w tym również swojego ojczyma. Kluczowym momentem procesu było zeznanie Daniel, która w poruszających słowach opisała swoje cierpienie po odkryciu prawdy i to, jak Sire manipulowała nie tylko Jasonem, ale i nią samą. Jej relacja przekonała ławę przysięgłych, że Daniel była ofiarą przemyślanej intrygi, a nie sprawcą przemocy. Pomimo prób obrony, która próbowała przedstawić Sire jako zagubioną młodą kobietę, oskarżenie stanowczo dowodziło, że Sire świadomie doprowadziła do tragedii, będąc w pełni świadomą konsekwencji swoich działań. 11 stycznia 2023 roku ława przysięgłych ogłosiła wyrok. Sire Carter została uznana za winną spisku w celu popełnienia morderstwa oraz próby wrobienia matki. Skazano ją na 25 lat więzienia, z możliwością warunkowego zwolnienia dopiero po 15 latach. Wyrok wywołał silne emocje na sali sądowej. Daniel została oczyszczona z zarzutów, jednak jej stan emocjonalny był wciąż w opłakanym stanie. Mimo uniewinnienia, życie Daniel nigdy nie wróciło do normy. Straciła męża i córkę, którzy zdradzili ją w najbardziej brutalny sposób. Proces ujawnił nie tylko zbrodnie, ale także ciemne rodzinne tajemnice, które na zawsze zmieniły życie Daniel. Zaczęła proces uzdrawiania, choć rany pozostawione przez zdradę córki pozostaną na zawsze. Choć proces zakończył się w styczniu 2023 roku, dla Daniel dopiero zaczynała się nowa walka z wewnętrznymi demonami oraz traumą. Po uniewinnieniu, w lutym 2023 roku, Daniel podjęła decyzję o opuszczeniu rodzinnego miasteczka w Colorado, pełnego wspomnień, bólu i zdrady. Aby odzyskać spokój, postanowiła zacząć wszystko od nowa i przeprowadziła się do nadmorskiego miasteczka w Kalifornii.
W nowym miejscu Daniel starała się prowadzić życie w cieniu, z dala od ludzi, unikając kontaktów społecznych i pogrążając się w izolacji. Jej codzienność wypełniały smutek i głębokie refleksje nad przeszłością, w tym nad tym, jak nie zdołała dostrzec prawdy i ochronić swojej rodziny przed tragedią. Zniszczona przez te wydarzenia, żyła jak samotnica, nieustannie dręczona koszmarami o Jasonie, Sire i tych przerażających chwilach, które zmieniły jej życie na zawsze. W marcu 2023 roku Daniel rozpoczęła terapię, szukając wsparcia w nadziei na odzyskanie równowagi i znalezienie drogi do uzdrowienia. Choć terapeutyczne sesje powoli przywracały jej siły emocjonalne, poczucie winy za to, że nie dostrzegła manipulacji córki i Jasona, wciąż było silne. Każdego dnia zastanawiała się, czy mogła zrobić coś inaczej, aby uratować swoją rodzinę. Terapia pomogła jej stopniowo odnaleźć wewnętrzną siłę, lecz Daniel wciąż bała się zaufać innym. Unikała nowych relacji i preferowała zdalną pracę, by ograniczyć konieczność kontaktu z ludźmi. Przez cały rok 2023 jej życie było pełne wewnętrznych zmagań z duchami przeszłości, choć żywiła nadzieję, że pewnego dnia odnajdzie spokój. Jesienią 2023 roku, gdy wydawało się, że jej życie zaczyna nabierać stabilizacji, Daniel otrzymała tajemniczy list. Dotarł do niej w listopadzie, bez adresu zwrotnego, zawierając jedynie kilka niepokojących zdań. Myślałaś, że znasz całą prawdę o Jasonie i Sire. To był dopiero początek. To, co odkryłaś, to tylko wierzchołek góry lodowej. Ktoś inny pociągał za sznurki i nie chciał, żebyś dowiedziała się więcej. Uważaj. Historia się nie skończyła. List wstrząsnął Daniel do głębi. Czytała te słowa wielokrotnie, a jej serce przyspieszało. Była gotowa zamknąć ten rozdział swojego życia, ale teraz pojawiły się nowe wątpliwości. Czy naprawdę istniała jeszcze inna osoba odpowiedzialna za tragedię, która zrujnowała jej rodzinę? Czy Sire mogła mieć wspólnika, a może ktoś manipulował nią w taki sam sposób, jak ona manipulowała Jasonem? Daniel miała więcej pytań niż odpowiedzi. Nie wiedziała, co powinna zrobić. Mogła zignorować list i spróbować odbudować swoje życie, ale jej instynkt podpowiadał, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Przeszłość zaczęła ją doganiać, a teraz stanęła przed trudnym wyborem: zostawić to wszystko za sobą lub rozpocząć własne śledztwo, aby odkryć pełną prawdę. Czy Daniel w końcu zamknie ten bolesny rozdział swojego życia, czy też odkryje kolejne szokujące sekrety, które ponownie wywrócą jej świat do góry nogami?